Poszło na P osiem to jest. Poszło bardzo ładnie. Easy, easy. Czako! <laughs> Jeszcze Czako na tym. Ale nagroda. Patrz to. Eteryczne Czako, no nie. No co to jest? No ale nagroda, ale mnie strollował. To jest skamer, nie? Tyle razy na niego chodziłem, nic nie dawał. Rzucił Czako. Wydupiaj, Balu, wydupiaj. No co to jest? Tak, patrz jak mnie oskamował znowu. No to jest hit, nie? To już jest hit, co on teraz zrobił. Ja się cieszę, że Czako poleciało. No nie, no. <laughs> Co za, co za skamer Bal. Naprawdę, jest, ma miano skamera totalnego. Totalny skamer. Eteryczne Czako mi rzucił. Przecież to się, to się nie dzieje, nie? Eteryczne Czako. No i co ja mam z tym zrobić? Pokiego grzyba mi? Nie wiem, chyba tylko jako pamiątka od skamera. No nie, no. Ale gówno. Dobra, dobra, idź balu skamerze. Bal skamer. Ale mnie oskamował. Co to jest? Co to jest? No nie mogę, no. Nie mogę z nim. Sprawdzałem, że tak powiem. <gasps> Runa Gul! Runa Gul!
Jestem przeciążona.
Gulik. Mały gulik. Oh yeah, oh yeah.
Jestem przeciążona.
Mamy gulika. Mamy gulika. Na sanktuarium. Teraz dopiero włączyłem sobie nagrywanie. Fajnie. Ale jest perfekt. siedemdziesiątka. No nie wyczarowałem go sobie. Przysięgam, przed chwilą poleciał.
Potrzebuję many.
No, Mefisto. Krakenia muszla i tiara. Lewiatan dwadzieścia dwa i Kira pięćdziesiąt trzy. No nic specjalnego, nie będę tego używał, ale na pewno trzeciopoziomowa zbroja i... No i strażnik Kiry. Niby ma fajne statystyki, ale chyba nikt tego nie używa.
Nie mogę nieść nic więcej.
Płaszcz Templariusza. Guardian Angel. Fajny drop. Dla paladynów się przydaje. Możemy zostawić. Już nie mam tylu paladynów, ale może być. Dobry drop.
Niemożliwe.
Uuu. Dwa klucze. Dwa klu-, o, czterdzieści jeden life. O, osiemdziesiąty trzeci poziom to nie. Ale dwa klucze, dwa klucze.
Miażdżyciel. Aj, nie eteryczny, ale piętnastka. piętnaście life leecha, dwieście dwanaście E D. To dobry drop. Dobry drop. O, jeszcze runa Am. Na poczę- mały poczęstunek. Runa Gul. Tutaj z potwora. Runa Gul. Ale to dalej nie jest high runa. Ale jest runa Gul. Kolejny gulik. Myślę, że dzisiaj spoko. Uuu, wirujący kryształ. Oculus. Tutaj jest Oculus. On ma, tu się nic nie roluje, on ma zawsze takie same statystyki. Ciekawe. Czarny tasak. Już chyba czwarty. Zostawimy. Eteryczna Alma Negra. Eteryczna Alma Negra. No do kosza, no.